Gospodin s vama.
Pan z wami.
Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Čuli ste da je rečeno ljubi svoga bližnjega, a mrzi neprijatelja.
Jezus powiedział do swoich uczniów: słyszeliście, że powiedziano, oko za oko i ząb za ząb, a ja wam powiadam, nie stawiajcie oporu złemu, lecz jeśli cię ktoś uderzy w prawy policzek, nadstaw mu drugi.
A ja vam kažem, ljubite neprijatelje. Molite za one koji vas progone da budete sinovi svoga Oca koji je na nebesima. Jer on daje da sunce njegovo izlazi nad zlima i dobrima i da kiša pada pravednicima i nepravednicima.
Temu, kto chce prawować się z tobą, wziąć twoją szatę, odstąpi płaszcz.
Jer ako ljubite one koji vas ljube, kakva li vam plaća?
Zmusza cię ktoś, żeby iść z nim 1000 kroków, idź 2000.
Zar to isto ne čine i carinici?
Daj temu, kto cię prosi, i nie odwracaj się od tego, kto chce pożyczyć od ciebie.
I ako pozdravljate samo braću, što osobito činite? Zar to isto ne čine i pogani? Budite dakle savršeni, kao što je savršen Otac vaš nebeski. Riječ Gospodnja.
Oto słowo Pańskie.
Dragi vjernici, ovih dana,
Drodzy wierni, w tych dniach, w tygodniu słuchaliśmy kazania Jezusa na górze.
kroz tjedan slušali smo Isusov govor na gori. On se u tim poukama osvrće na židovski zakon, ali ga zaoštrava riječima, a ja vam kažem.
On przez te nauki zwraca się w stronę prawa żydowskiego i mówi:
Na prvi pogled izgleda da Isus ublažava življenje po zakonu, jer pojedine zakone proglašava suvišnim.
Jezus uważa, że życie według prawa jest dobre, ale niektóre rzeczy są zbędne.
Ali možda čini suprotno. Možda dovodi čovjeka do ponovnog dubokog suočavanja s Bogom. Jer puno je lakše izvršavati propisane vanjske zakone umjesto se duboko suočiti s voljom Božjom koja uvijek stavlja ljubav kao mjeru djelovanja.
Łatwiej jest realizować przepisane prawa zewnętrzne, zamiast głęboko stać wobec woli Bożej, która umieszcza miłość jako miarę działania.
Zato je zlatno pravilo na kraju govora na gori tako kratko.
I koniec mowy na górze jest tak krótkie.
Sve što želite da ljudi vama čine, činite i vi njima.
Jeśli chcecie, co chcecie, aby ludzie wam czynili, to i wam czyńcie.
To je zakon proroka.
To jest prawo i prorocy.
Isus u svom govoru na gori koristi slike i primjere iz svakodnevnog života.
Jezus w swojej mowie na górze wykorzystuje obrazy z życia codziennego.
Kad govori o pretrpljenoj nepravdi, često se obični nemoćni ljudi koji trpe nepravdu mogu osjetiti prozvanim.
Gdy mówi o niesprawiedliwości, mówi o ludziach cierpiących niesprawiedliwość.
O njima je riječ kad Isus poziva da se na pretrpljeno zlo ne suprotstavljaju, da se ne obračunavaju i ne traže pravnu odštetu.
Gdy Jezus wzywa, aby nie przeciwstawiali się złu, które ich spotkało, aby nie wymagali odszkodowania.
Ali u tim njegovim uputama nedostaje bilo kakav razuman razlog koji bi takvo djelovanje opravdao.
Ale przez tym jego wskazówkom brakuje rozumowego usprawiedliwienia takiego działania, czy to świadomość o nieopłacaniu się przeciwstawiania, Czy ustępowanie, aby mniejszy, zwykły człowiek uratował się ze trudnej sytuacji?
Bila to svijest o neisplativosti suprotstavljanja ili beznađe sudske pravde
Czy Jezus wymaga,
Neko neočekivano, pa čak na neko nezdravo djelovanje?
aby czynić coś nieoczekiwane
Jer u državnom uređenju takvo djelovanje ne može uspjeti.
w państwie?
Pogotovo kad je ratno stanje između nacija, ne bi se smjelo djelovati ukoliko se želi spasiti zemlju.
Coś takiego nie może się udać. Narody nie mogły w ten sposób działać, jeżeli chciały uratować swój kraj.
Upute govora na gori u stvarnom državnom uređenju teško mogu proći.
Te wskazówki z góry z trudnością mogą być realizowane w państwie.
Zli režimi bi nemilosrdno iskoristili takvo življenje kako bi održali nepravedne prilike. Osim toga, važno je upozoriti onoga tko čini zlodjelo.
Oprócz tego ważnym jest ostrzec tego, kto czyni złe uczynki.
Šutnja može biti znak podrške ili odobravanja.
Milczenie może być znakiem wsparcia lub zgody.
Već Platonov Sokrates uvijek je jasnoćom otkrivao skrivenu zlu namjeru onih koji su lijepim riječima htjeli ono pokvareno prikazati preposlovno.
Sokrates w jasności odkrywał ukryte złe zamiary tych, którzy pięknymi słowami chcieli przekazać coś złego.
Jasno je raskrinkao njihove namjere i time se suprotstavljao zloći.
Przeciwstawiał się złu.
Kako onda shvatiti Isusove riječi
Więc jak pojąć słowa Jezusa z tej mowy na górze, abyśmy miłowali nieprzyjaciół, abyśmy nastawili drugi policzek, czy rozdali odzież, szatę.
ovog govora na gori? Kad kaže da ljubimo neprijatelje, da okrenemo drugi obraz ili razdamo potrebnu odjeću, kad je na primjer riječ o ciljanom izrabljivanju. Možda Isusove riječi nisu pokušaj potaknuti ljude da šutnjom ili trpljenjem zadrže mir, ili podnošenjem nepravde zadobio tlačitelja na svoju stranu.
Może słowa Jezusa nie są próbą namówienia ludzi do milczenia czy cierpienia, żeby był spokój.
Možda on prvotno cilja na odnos čovjeka i Boga.
Może pierwszym zamiarem jest zwrócenie uwagi na relację człowieka i Boga.
To je mjera kojom se treba mjeriti. Ono prvo na što treba gledati.
Tu jest ta miara, na którą musimy zwrócić uwagę.
Isus želi dovesti čovjeka do dubokog suočavanja s Bogom, gdje će naučiti djelovati iz ljubavi.
Jezus pragnie doprowadzić człowieka do głębokiego, prawdziwego stania przed Bogiem, gdzie nauczy się miłować człowieka.
A ljubav prepoznaje u svakoj vrsti nasilja i neprijateljstva obilježje ranjenog svijeta.
Miłość rozpoznaje w każdego rodzaju przemocy znakiem zranienia świata.
Isusov govor na gori potiče vjernika prvo oči podignuti Ocu, pa kroz molitve dobiti snagu ne vraćati istom mjerom na podneseno zlo, a umjesto toga ranjenom svijetu ljubavlju pružiti novo iscjeljenje.
Kazanie na górze zachęca wiernego, aby pierwsze zwrócił swoje oczy do Ojca, przez modlitwę nabrać sił, by nie odwzajemniać zła, zranionemu światu
Razgovor s Bogom daje čovjeku mudrost kako bi osjetio kad se suprotstaviti nečemu, kad znati trpiti i biti strpljiv.
dać miłość uleczającą. By poczuł, kiedy ma przeciwstawić się czemuś, kiedy ma potrafić cierpieć, być cierpliwym.
Jedan primjer svima poznatog svjetskog romana svjedoči o mudrosti i širini koja dolazi iz iskrene molitve.
Pewien przykład znany wszystkim z powieści przedstawia szczerą modlitwę.
Jedan razbojnik je noću opljačkao biskupov srebreni pribor, ali je brzo uhapšen i vraćen pred biskupa kako bi taj Da mu je razbojnik ukrao predmete.
Jeden rozbójnik w nocy okradł biskupa, zabrał srebrne przedmioty. Później został pojmany i biskup później powiedział, że sprezentował mu to wszystko i nie powiedział, że jeszcze zapomniał oddać te dwa świeczniki, które mu podarował.
Umjesto toga, biskup je tvrdio da mu je poklonio sav pribor i usto primijetio da je zaboravio dati dva srebrena svječnika koje mu je tat podario. Policajci su onda pustili razbojnika na slobodu jer je oslobođen optužbe.
Policja zdecydowała się uwolnić złoczyńcę.
Sljedećih nekoliko sati u duši tog razbojnika nešto se promijenilo.
Został uwolniony z oskarżeń.
Odvijala se velika borba u njemu i ovako je opisano.
W nim zaczęła odbywać się wielka walka.
Sigurno je samo jedno. Duboko je slutio da on više nije isti čovjek, da se sve u njemu promijenilo.
Pewnym jest jedno. Pojął, iż już nie jest tym samym człowiekiem. W nim wszystko się zmieniło.
Nije mogao zaboraviti biskupa riječi i susret s njim.
Nie mógł zapomnieć słów biskupa i spotkania z nim.
Zagledajući se pažljivo u svjetlost koja je izlazila pred njegovu savjest, vidio je da je svjetlost imala ljudski oblik.
Wpatrując się z uwagą w światło, które wychodziło przed jego sumienie, widział, że światłość miała ludzki kształt.
Bila je taj biskup.
To był biskup.
On je ispunjao svu dušu ovog vjernika divnim sjajem.
On wypełniał całą duszę tego biednego wielkim blaskiem.
Razbojnik je dugo plakao.
Rozbójnik długo płakał, wylewał łzy, jęczał z wielkim skruszeniem.
Lijevao je suze, jecao, s više krhkosti nego žena, u većem strahu nego dijete. Dok je plakao, misli su se sve više bistrile od neobične svjetlosti, divne i strašne u isto vrijeme.
Gdy płakał, myśli coraz bardziej stawały się jasne z powodu niezwykłej światłości, wspaniałej i strasznej jednocześnie.
Njegova prošlost, njegov prvi prijestup, dugo ispaštanje, njegova vanjska grubost i unutarnja okorjelost, puštanje na slobodu koje ga je obradovalo zbog tolikih planova osvete.
Jego przeszłość, jego pierwsze przestępstwo, jego zewnętrzne postępowanie, zatwardziałe serce puszcza go na wolność. Z powodu
Ono što mu se dogodilo kod biskupa, kao i posljednje nedjelo onih 40 novčića koji je ukrao djetetu.
to, co przytrafiło się mu u biskupa jako ostatni zły uczynek.
Zločin neizmjerno podli jer se dogodio poslije biskupovog oproštenja.
Wcześniej ukradł
Sve mu se to vraćalo u svijest i jasno naviralo, ali u nekoj svjetlosti koju nikad dotad nije vidio.
dziecku pieniądze, a wszystko to wracało do jego świadomości. I światłość, której nigdy wcześniej nie widział.
Pogledao je svoj život koji mu se činio užasnim, svoju dušu koja mu je izgledala grozno.
Spojrzał na swoje życie, które wydawało mu się strasznym. Spojrzał na swoją duszę, która wyglądała okropnie.
Međutim, neka se blaga svjetlost prelijevala preko tog života i preko te duše.
Niech łaskawa światłość wchodziła do tego życia przez tą duszę.
Dragi vjernici, ovaj skromni biskup iz romana je kroz molitvu dobio unutarnju širinu, prirodno milosrđe koje je imalo moć dotaknuti ovo tvrdo srce tog razbojnika.
Drodzy wierni, ten skromny biskup z tej powieści przez modlitwę dostał naturalne miłosierdzie, które miało moc zmienienia zatwardziałego serca tego złodzieja.
Biskupova usredotočenost na Boga činila ga je mudrim u susretu s ljudima.
Skoncentrowanie się na Bogu czyniło go mądrym w postępowaniu wobec ludzi.
Nije iz neke računice tako djelovao prema razbojniku, nego prirodno, iz ljubavi koju je primio u srce.
Nie z wyrachowania tak działał wobec tego złodzieja, lecz w sposób naturalny z miłości, którą przyjął do serca.
Bog mu je kroz iskrenu molitvu lijepo oblikovao njegovo srce.
Bóg przez szczerą modlitwę pięknie ukształtował jego serce.
Ali takvo Oblikovanje ljudskog srca traži vremena.
Ale takie kształtowanie ludzkiego serca wymaga czasu, dni, lat, dziesiątek lat.
Dane, godine, desetljeća. Svaki trenutak života je važan i traži da uvijek iznova biramo ono ispravno i dobro, da se kajemo za grijeh.
Każdy moment życia jest ważny, wymaga, abyśmy na nowo wybierali to, co właściwe i dobre, i abyśmy żałowali za grzechy.
Stoga je važan Isusov poziv da prvo njegujemo odnos s Bogom.
Dlatego ważne jest wezwanie Jezusa, abyśmy pierwsze troszczyli się o relację z Bogiem, pielęgnowali ją.
Takvo prijateljevanje s Bogom traje cijeli život, a vjernika često prikazuje kao onog slabog i nemoćnog. Ali možda samo na izgled.
Tak wygląda, że wierny jest słaby, a słyszeliśmy świętego Pawła, jak powiedział, bliscy Bogu jesteśmy często jak umierający, ale żyjemy.
Čuli smo svetog Pavla kako je rekao, mi bliski Bogu često smo kao umirući, ali evo živimo. Kao kažnjeni, ali ne ubijeni. Kao žalosni, a uvijek radosni.
Jakby zrozpaczeni, ale zawsze radośni.
Kao siromašni, a mnoge obogaćujemo. Kao oni koji ništa nemaju, a sve posjeduju.
Jakby ubodzy, a jednak wzbogacający wielu, jako ci, którzy nic nie mają, a posiadają wszystko.
Kako bismo postojano išli tim putem, molimo pomoć Kraljice mira.
Abyśmy wytrwali w tej drodze, prośmy o pomoc Królową Pokoju.
Ona je bila najbolja Božja učenica, a naša je nježna majka.
Ona była najlepszą uczennicą Boga, naszą troskliwą matką.
Ona je vjerna i ovdje nas već 40 godina uči otvoriti se Božjem milosrđu.
Ona jest wierna już tu przez 40 lat uczy nas, abyśmy otwierali się na miłosierdzie Boże.
Sjedinimo naša srca s njenim srcem i pokušajmo čuti njene riječi.
Zjednoczmy nasze serce z jej sercem. Postarajmy się usłyszeć jej słowa, zwróćmy się
Utečimo se njenom bezgrešnom srcu, neka nas uči svojom čistoćom i ljubavlju.
do jej niepokalanego serca, aby uczyła nas czystej miłości.
I posvetimo njenom srcu naš život, naše obitelji, sve hodočasnike i cijeli svijet.
Zawierzmy jej sercu nasze życie, nasze rodziny, wszystkich pielgrzymów i cały świat. Amen.